Siemano, testów kompresso ciąg dalszy. Dzisiaj zobaczymy, czy da się za pomocą tego sprzęciku i French pressu zrobić domowe latte art bez użycia ekspresu ciśnieniowego. Zatem lecimy z parzeniem szocika i zaraz będziemy próbować na nim coś namalować. Tak się składa, że zapomniałem tamperka dołączonego do zestawu, do tego kompresso, ale potrzeba matką wynalazków i okazuje się, że to też daje radę. Także tampujemy końcówką do kompresso. Jest nawet wygodniej. Szocik już jest gotowy. W międzyczasie grzejemy mleko, które powinno mieć maksymalnie 65 stopni. Jeśli nie macie termometra, oznaką, że mleko już jest gotowe, jest delikatne parowanie. Jeśli zobaczycie, że mleko delikatnie paruje, to znaczy, że już jest git. Ok, nasze mleko ma 63 stopnie, także powinno być elegancko. Przelewamy sobie go tutaj i teraz za pomocą bełtaczki bełtamy mleko około 30 sekund, tak żeby miało kremową konsystencję. Taki dzbanuszek jest mega przydatny, bo z tego naczynka będzie ciężko cokolwiek zrobić. Ciężko będzie namalować jakiś wzorek, dlatego przelewamy sobie to tutaj i próbujemy coś namalować. Dzięki, że dobrnęliście z nami do końca. Dzisiaj namalowaliśmy latte art za pomocą French pressu. Nie potrzeba do tego ekspresu ciśnieniowego. Bardzo podobny efekt można uzyskać za pomocą tych trzech urządzeń. Jedyne, co potrzebujecie, to dość dużo czasu, bo taki sposób malowania wymaga troszkę więcej czasu niż za pomocą steamera i ekspresu ciśnieniowego. Ale jeśli to Was nie przestrasza, bardzo polecam w domu French press. Jest to niedrogi sprzęt, więc polecanko. Dzięki za oglądnięcie raz jeszcze. Będzie bardzo miło, jeśli zostawicie jakiś ślad po sobie, jakąś łapkę, subskrypcję. To nas motywuje do tworzenia następnych materiałów. Jeśli macie jakiś pomysł na następne odcinki, jeśli chcielibyście się coś dowiedzieć, napiszcie to w komentarzach, a jeśli tylko damy radę, to to zrobimy. Do zobaczyska. Yo! Już fuck! A tak dobrze było.